Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was w kolejnym nagraniu na kanale Bloga o komiksach. Ja nazywam się Wojtek i opowiem Wam o komiksach, które w ostatnim tygodniu miałem okazję przeczytać i w tym przypadku będą to frankofony i same nowości. Zapraszam. Na pierwszy ogień weźmiemy komiks, który częściowo może być Wam już znany, ponieważ przed mniej więcej dekadą pierwszych kilka jego numerów ukazało się na polskim rynku. A mowa o Krucjacie, komiksie autorstwa Jeana Defoe i Xaviera. W tym przypadku dostaliśmy za sprawą wydawnictwa Lost in Time wydanie zbiorcze składające się z ośmiu albumów, takiego grubaska liczącego ponad czterysta czterdzieści stron i zawierającego kompletną historię Krucjat. Ale nie jest to, tak jakby mogło Wam się wydawać, e, komiks typowo historyczny i typowo skupiający się na chronologicznych wydarzeniach i krucjatach. Jest to komiks, który miesza całkiem dużą porcję mistyki, fantastyki, mitów, e, w, właśnie w okresie tych wojen krzyżowych, no bo je, jego autorem jest Jean Defoe, a jak wiecie, on bardzo lubi tego typu klimaty, lubi gmatwać fabułę i lubi dokładać, podlewać ją takim mistycznym sosem. I nie inaczej jest oczywiście w tym przypadku. Dostajemy głównego bohatera, który jest krzyżowcem, który nie godzi się na atak na jedno z miast, które jerozolimskich, tak? I w wyniku tego zostaje, że tak powiem, banitą. Ale no nie na tym cała historia się skupia. Skupia się ona na, w dużej mierze na kwestiach religijnych, ale Jean Defoe nie daje tu prostych odpowiedzi, która z tych religii jest dobra, a która jest zła. Po jednej i po drugiej stronie konfliktu bo możemy spotkać bowiem osoby, które no, mają paskudne charaktery, ale także osoby, które nie chcą nikomu wadzić i tak naprawdę chcą pokoju, chcą zakończenia tych wojen na Ziemi Świętej. W tle oczywiście przewija się, przewijają się dżiny, przewija się wątek ciała Zbawiciela, przewijają się piękne kobiety, które mają bardzo duży wpływ na historię. Świetny komiks, na pewno, tak jak w przypadku większości komiksów Jeana Defoe, mocno skomplikowana <laughs> fabuła, więc tak za jednym razem nie da się go chyba przeczytać. Ja sobie to rozłożyłem na kilka wieczorów, ale czyta się to świetnie, bo nie jest przeładowany tekstem, no natomiast trzeba się na nim mocno skupić. To nie jest takie to czytadełko, że tak powiem, w przerwie między różnymi tam obowiązkami. Jest to komiks który, któremu trzeba poświęcić czas. Gruba cegła, jak dla mnie to jedno z takich najciekawszych wydarzeń z zakresu komiksu frankofońskiego w Polsce, jak do tej pory w tym roku. Bardzo mocno polecam osobom, które interesują się historią, ale lubią też taką historię podlaną sosem fantastyki. Mocna rzecz, dobra rzecz, gruba rzecz. Fajny komiks, naprawdę. Tak się składa, że w sierpniu dostaliśmy od Lost in Time dwa komiksy o tematyce historycznej. Drugim z nich jest Cywilizacje Egipt. Jest to drugi tom serii Cywilizacje. Pierwszy był poświęcony Krecie. Nie są one fabularnie oczywiście powiązane, natomiast spaja je jeden taki wspólny mianownik, mianowicie wierzenia dawnych ludów oparte o astrologię, o odczytywanie gwiazd, o wiarę w to, że w gwiazdach zapisane są nasze losy, czy też dzieje całych cywilizacji. Nie inaczej jest w Egipcie. W tym przypadku przenosimy się aż cztery tysiące sześćset lat wstecz do tej wczesnej ery Egiptu, kiedy to dopiero formowało się, formowały się pierwsze zalążki takiej państwowości, kiedy ścierały się ze sobą różne plemiona wierzące w różne, w różnych bogów. Ogrom tych bogów, przynajmniej na pierwszych stronach, to zdecydowanie mnie przytłoczył. Myślałem, że nie dam rady przebrnąć dalej, ale te nawiązania, ten kuzyn, jeden bóg jest kuzynem albo dzieckiem jakiegoś innego boga, nazwy tych bogów. No, w pewnym momencie czułem się zagubiony, mimo że <laughs> uwielbiam tą tematykę od czasów gier Faraona i Kleopatry, ale na szczęście po paru stronach sytuacja stała się bardziej klarowna. Dostaliśmy typowy, przygodowy, przygodowo-historyczny komiks um, osadzony w realiach Egiptu, fajnie narysowany, z ciekawą tematyką pokazującą to kształtowanie się tej państwowości egipskiej w tym wczesnym okresie, te wszystkie dworskie intrygi i, i tego typu właśnie rzeczy. Bardzo fajnie się to czyta, z każdą kolejną stroną komiks nabiera tempa i po prostu miło się spędza przy takim albumie czas. Tak samo jak poprzedni komiks, który omawiałem, Krucjata, także i Cywilizację Egipt też został świetnie wydany. Oczywiście twarda oprawa, w tym przypadku mamy powiększony format, świetnie się prezentuje. To bardzo polecam, lubię tego typu historie. Zresztą te Cywilizacje Egipt, z tego co czytałem gdzieś tam w tej zagranicznej prasie, one się ukazały całkiem niedawno, bodajże w tym roku, więc jest to świeża seria, rysowana na świeżo i Lost in Time wydaje to w miarę na bieżąco. Można przystąpić do śledzenia tego, takich opowieści. Fajna rzecz.
Ale tak się złożyło, że w sierpniu dostaliśmy nie tylko od Lostów komiksy o tematyce historycznej, mianowicie wydawnictwo Taurus Media wydało komiks Asgard autorstwa Ralpha Meyera i Xaviera Dorissona. Jest to integral składający się z dwóch oryginalnych zeszytów franko, albumów frankofo-, frankofońskich i w tym przypadku mamy do czynienia z historią człowieka zwanego Żelazną Stopą. Co ciekawe, z tym komiksem związana jest historia nawiązująca do serii Thorgal. Mianowicie Xavier Dorison chciał stworzyć spin-off do Thorgala, a mianowicie komiks miał być poświęcony bohaterowi, jakim jest Drewniana Stopa, którego na pewno dobrze kojarzycie z tej, tego cyklu Kraina Kła. No nie wiem, jak, do czego tam doszło, ostatecznie chyba się nie dogadali i przekształcono ten scenariusz właśnie w komiks Asgard, tak ma na imię tytułowe, to jest imię głównego bohatera tej opowieści, który jest najemnikiem podejmującym się trudnych misji. W tym przypadku chodzi o zwalczenie potwora morskiego. Tak jak wspomniałem, komiks składa się z dwóch zeszytów. Pierwszy z zeszytów, fabuła pierwszego z nich w dużej mierze opiera się na tym, jak bohater zastawia sidła i próbuje polować na potwora, ale potem sytuacja zaczyna się wymykać spod kontroli i z tym mamy do czynienia w drugim zeszycie. Wiedząc już, że komiks początkowo miał być przygodami Drewnianej Stopy, trudno nie odnieść wrażenia, że właśnie czytacie jakąś tam formę spin-offu do Thorgala, bo mnóstwo jest tutaj takich e, motywów, które mogą się kojarzyć właśnie z serią Thorgala, już abstrahując od tego, że to też jest opowieść o wikingach, też mamy do czynienia z takim nordyckim, zimnym klimatem e, i z tymi wszystkimi wierzeniami i mitologią nordycką. No, mamy do czynienia też z bohaterem, który utyka, podobnie jak Drewniana Stopa, a towarzyszy mu młoda dziewczyna, brunetka, piegowata, która uczy się strzelać z łuku. Jest to jej jednym z największych marzeń. Więc mamy tutaj takie dosyć duże odniesienie do no właśnie serii Thorgal i do Kriss de Valnor. I co ciekawe, w pewnym, na, na, w pewnym momencie ten wspomniany Żelazna Stopa gubi tą swoją nogę e, żelazną i zastępuje ją drewnianą. I wówczas dziewczyna ironizuje, że teraz będzie go zwać już Asgardem, drewnianą stopą. Takich skojarzeń możecie znaleźć w tym komiksie więcej, ale abstrahując od tego, czy to jest Thorgal, czy, czy to jest Asgard, to jest bardzo dobry komiks. Fajnie zbudowane, fajnie zbudowana fabuła, trochę przypominająca taki horror utrzymany w klimatach właśnie skandynawskich. E, bardzo dynamiczny komiks, nie jest przegadany, pokazujący takie brutalne życie wikingów w tamtych czasach i brutalne zasady, jakim ten świat wikiński się kierował. Dzisiaj z naszej perspektywy na pewno szokujące. Warto się z tym zapoznać, jeśli lubicie frankofony, bo to jest taki klasyczny, dobry frankofon opowiadającą, opowiadający historię wikińską, e, którego czyta się bardzo dobrze. Polecam, naprawdę. Ale żeby nie było, że skupiamy się tylko na autorach zagranicznych, mamy też e, sierpniową premierę komiksu polskiego, historycznego, mianowicie Zygmunt trzeci, Walka o Bałtyk Huberta Czajkowskiego. E, świetny komiks historyczny, bardzo ładnie wydany, e, aż dziw bierze, że tego typu publikacje nie wydają te największe mainstreamowe, że tak powiem, wydawnictwa, tylko tacy autorzy jak Hubert Czajkowski robią to na własną rękę, ale nie wiem, może to wynika, że bardziej im się to opłaca. W każdym razie takie komiksy powinny być kierowane, tego typu komiksy, do młodzieży, która uczy się takiej tematyki. Ja na przykład będąc w szkole jakoś średnio przykładałem się do tej, tego szesnastego wieku i tych wojen o dominację nad Bałtykiem. Nudził mnie ten temat, bo wydawał mi się zbyt skomplikowany, za dużo zależności personalnych, za dużo różnych konfliktów, za dużo grup interesów. Szwecja, Polska, Moskwa, Anglia, Holandia, Hanza do tego dochodziła, a pewnie jeszcze o kimś zapomniałem. Rodziny, kuzyni, kuzynowie i tego typu historie małżeństwa, zawieranie sojuszy. No, dla mnie to było zbyt skomplikowane. Przyjąłem do wiadomości, że takie coś było i poszedłem dalej. Natomiast tu dzięki temu komiksowi, no, poukładałem sobie w głowie te wszystkie e, zależności. Jest to podane w dość przystępnej formie, pięknie zilustrowane. Mnie udało się nawet wyprosić u autora taki piękny brys, który będzie dla mnie pamiątką. E, I powiem Wam, że warto się z tym komiksem zapoznać, warto przeczytać, a jak ktoś już interesuje się komiksami historycznymi, to jest to pozycja obowiązkowa. Przystępnie podana historia, trochę jest czytania, no nie będę ukrywał, ale są też bardzo ładne ilustracje, Jest to podane w takiej pigułce, w skondensowanej formie. To jest prawdopodobnie dopiero początek dłuższej historii, tak mi się przynajmniej wydaje z fabuły, że to się jeszcze może dalej rozkręcić. No wiadomo, historia nie kończy się na tym jednym wątku. Historia walki o Bałtyk. No zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Ja natomiast nie będę ukrywał, że był to pierwszy komiks Huberta Czajkowskiego, jaki miałem okazję przeczytać i już powoli nadrabiam zaległości. Kupiłem sobie kilka poprzednich, chociaż ich tam zbyt wiele nie ma autor w swoim dorobku, ale mam ochotę prześledzić właśnie jego wersję historii podaną w historyjkach obrazkowych, tak to nazwijmy. Komiks Zygmunt trzeci polecam, naprawdę warto. Zróbmy wyjątek od tych frankofonów i pomówmy o żywych trupach od wydawnictwa Taurus Media, wznowieniu legendarnego komiksu, który dał podwaliny pod słynny serial The Walking Dead. Komiks jest autorstwa Roberta Kirkmana i po pierwszym zeszycie, w pierwszym tomie, albumie wiem, że będę chciał sobie uzbierać całą serię. Wcześniej nie miałem okazji jej przeczytać, ale serial bardzo mi się podobał, przynajmniej te pierwsze sezony, dopiero później zmienił się w taki nudny tasiemiec, telenowelę, z której tam niewiele wynikało i przestałem, chyba dwóch czy trzech ostatnich sezonów nie obejrzałem. Komiks jest natomiast e, skondensowaną formą, troszkę różni, różni się, przynajmniej ten pierwszy tom, no bo dalej nie, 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 nie czytałem, różni się od tego, co nam zostało zaprezentowane w filmie, ale przypomnijmy, że to jest oryginalna wersja. Zaletą komiksu jest też to, że nie, nie ma tych wszystkich filmowych dłużyzn, rozwlekania wątków, prób zadowalania wszystkich klientów poprzez wprowadzanie tej całej inkluzywności i tak dalej. To jest po prostu wizja Roberta Kirkmana, który sobie to rozplanował, rozpisał, tak wymyślił. I wbrew pozorom nie jest to horror typowy, taki jakby mogło się wydawać, jeśli mówimy o zombie, bo to nie jest taki komiks gore, to jest bardziej obyczajówka, która pokazuje nam, do czego zdolni są ludzie w obliczu zagrożenia. Jak się wtedy zachowujemy, jakie, jakie, jakie stosunki panują właśnie w różnych grupach nastawionych na wielki stres, co się dzieje, wielu z nas zachowuje się jak zwierzęta. Jest to tak naprawdę komiks o zagrożeniu O zachowaniach ludzi w obliczu kończącej się cywilizacji. Co się z nami dzieje i dlaczego jesteśmy tak naprawdę gorsi od tych zombiaków. Bardzo mocno polecam. To jest to komiks czarno-biały, ale jest świetnie zilustrowany. Tony Moore łączy taką realistyczną kreskę z takim sznytem kartunowym, więc e, bardzo przyjemnie się to ogląda. Nie jest przegadany, można się skupić na dymkach, zwolnić akcję czy przyspieszyć w odróżnieniu od e, serialu. Bardzo dobra rzecz. Teraz ukazał się już dwudziesty ósmy tom, więc to chyba zbliża do, się do finału, ale wydawca wznawia, wznowił właśnie pierwsze trzy albumy, bo już były białymi krukami, nie dało się ich kupić nawet na rynku wtórnym za rozsądną cenę, więc jest okazja, żeby zbierać to wszystko od nowa. Być może kolejne też będą wznawiane. I tym długim, tą długą paplaniną kończę dzisiejsze nagranie. Widzimy się niedługo przy omówieniu kolejnych nowości, tudzież staroci, które wpadną w orbitę moich zainteresowań. A Was tradycyjnie proszę o zostawienie po sobie jakiegoś cyfrowego śladu. Może to być komentarz, może być to łapka w górę, a może być to oczywiście subskrypcja, koniecznie z dzwoneczkiem. Wynika to z dwóch faktów. Po pierwsze, zmotywujecie mnie do dalszych nagrań i dalszego nagrywania, a po drugie, dacie znać YouTube'owi, że ten film jest całkiem ok i że można go tam trochę popromować szerzej wśród innych odbiorców. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i zapraszam za kilka dni na kolejny odcinek. Do zobaczenia.